Moi drodzy, dlaczego lubię to Pismo Święte? Dlatego, że ono pokazuje inne tłumaczenia fragmentów, które gdzieś nam uciekają, szczególnie jeśli czytamy tysiąclatkę. Więc dzisiaj jestem przekonany, że będzie o takim fragmencie, który często gdzieś ucieka, ponieważ nie jest dostrzegany do, przez nas w tym tekście, który znamy od lat w Biblii Tysiąclecia. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, przychodzimy do Ciebie, by kolejny dzień naszego życia zawierzyć. Ty bądź naszym jedynym Zbawicielem i Panem. A w osiemdziesiątym dziewiątym już punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego, codziennie czytanego przed Twoim obliczem, słyszymy takie słowa. Między naszym życiem duchowym a do, i dogmatami istnieje ogromna więź. Dogmaty są światłem na drodze naszej wiary, oświecają ją i nadają jej pewność. I na odwrót, jeśli nasze życie jest prawe, to nasz rozum i nasze serce są otwarte na przyjęcie światła dogmatów wiary. Dziękujemy Ci, Jezu, za to, że Ty chcesz nas prowadzić przez nasz święty Kościół katolicki. Dziękujemy Ci za to, że uczymy się zależności i ufności, poznając to wszystko, co przez dwa tysiące lat w Kościele było odkrywane i podawane do wierzenia. Działaj w nas, Jezu. Amen. Posłuchajmy słowa. I rozpoznawszy go mężowie miejsca owego, wysłali do całej okolicy owej i przynieśli mu wszystkich źle mających się. I prosili go, aby jedynie dotknąć ob- obramowania płaszcza jego. I ilu dotknęło, wyratowani zostali. Witajcie, kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Nieco nieznany fragment, trzeba tak powiedzieć, z Ewangelii dzisiaj wzięliśmy do naszych rozważań. Jest to fragment z jednej strony po rozmnożeniu chleba, o którym słyszeliśmy, z drugiej strony po przepłynięciu przez jezioro Genezaret, czy jak kto chce morze, doświadczenie na jeziorze zjawy, czyli nierozpoznania Jezusa, który przychodził. Myślę, że podążacie za mną. Wiele razy zresztą na tym kanale mówiliśmy o tym, o tym, że Jezus w wielu sytuacjach w naszym życiu jest nierozpoznawany, tak jak uczniowie go nie rozpoznali. No tam się odgrywa ta cała scena o czwartej straży nocnej nad ranem, między trzecią a szóstą rano, kiedy Piotr wychodzi z łodzi, kiedy jest zaproszony przez Jezusa, kiedy doświadczają żywego Boga i wręcz składają deklarację, że Tyś jest Syn Boga. W tekście oryginalnym mniej więcej tak to brzmi. No i te słowa są po dopłynięciu, dopłynięciu do mm, Genezaret. Rozpoznawszy go mężowie miejsca owego, wysłali do całej okolicy owej, przynieśli mu wszystkich źle mających się i prosili, aby jedynie dotknąć obramowania płaszcza jego, i ilu dotknęło, uratowani zostali. Jeszcze raz przeczytałem ten fragment celowo z czternastego rozdziału od trzydziestego czwartego do trzydziestego szóstego wersetu, czyli te dwa wersety, ponieważ jest to jeszcze jeden z fragmentów, który pokazuje nam ten moment dotknięcia szaty Jezusa. Dlatego powiedziałem, że ten moment jest gdzieś tam ukryty na poziomie, w tym tłumaczeniu Biblii Tysiąclecia, w ogóle przeoczamy ten moment, kiedy znoszą do Jezusa, aby mogli się dotknąć obramowania Jego płaszcza, obramowanie Jego szaty. Dla nas to jest o tyle istotne, że dzisiaj bardzo wielu biskupów robi coś przepięknego, to znaczy um, przyznajemy się do tego bez bicia, jak to się mówi, że w czasie naszych misji jeden dzień, kiedy mamy czas wyboru Jezusa jako Pana i Zbawiciela, Zbawiciela i Pana będzie bardziej poprawnie teologicznie, bo najpierw jest jedyny Zbawiciel, a potem Pan jako Bóg, to stawiamy Pana Jezusa w monstrancji pośród ludzi i zapraszamy, dotknij się szaty Jego, z wiarą dotknij się jak ci, których przynosili do Jezusa, jak ci, którzy przychodzili z każdej strony, jak ta kobieta, która mówiła sobie w sercu, żebym choć, żebym choć jego fragmentu czy rąbka płaszcza dotknęła, a będę uzdrowiona. I wiecie, doświadczamy tego, że to, co jest napisane w Ewangelii, spełnia się dwa tysiące lat później. To znaczy, że ta Ewangelia jest wczoraj, dziś ta sama na wieki, że Jezus tak jak działał, tak, tak działa, jak mówi święty Augustyn, jak mówią mistycy i święci Kościoła, że to wszystko realizuje się na naszych oczach. I jakież wielkie zaskoczenie jest wtedy, kiedy ktoś doświadcza jakiejś mocy, która wychodzi z niego, jakbyśmy zacytowali ten fragment Ewangelii. No, widziałem kilka razy także na własne oczy, kiedy ktoś dochodził do monstrancji i mm, doświadczał spoczynku w Duchu Świętym. I to, co było ciekawe, że kiedy kilka osób doświadczało spoczynku w Duchu Świętym, doświadczając samego Jezusa, doświadczali także najróżniejszych przemian w swoim życiu po tym dotknięciu Jego szaty.
Ktoś powie, no proszę księdza, ale w mojej miejscowości nie ma takiej możliwości, nie, nie, nie jesteście w stanie przecież objechać dziesięciu tysięcy parafii z misjami, które prowadzicie. Moi drodzy, Pan Jezus w innym fragmencie mówi, przyjdźcie do mnie wszyscy. Nie mówi, jak mamy przyjść, więc nie zawęża tego przyjścia, które my proponujemy, jako jedynej formy słusznej i właściwej. Pamiętajmy też o tym, że przez długie lata, kiedy jeszcze obowiązywał stary kodeks prawa kanonicznego, w ogóle dotykanie naczyń liturgicznych, żeby podkreślić szacunek i godność do Pana Jezusa, było zarezerwowane tylko kapłanom, a ministranci podchodzili nawet w specjalnych rękawiczkach, żeby brać szaty liturgiczne. Ktoś powie, czy to się nie zmieniło na gorsze, że teraz wszyscy mogą dotykać. Moi drodzy, no kiedy wracamy do źródła i przyglądamy się temu, co dzisiaj przeczytaliśmy, że Jezus rzeczywiście na to nie tylko pozwalał, ale także to proponował w kontekście przyjścia do Niego, to widzimy, że i wierzymy w to głęboko, że Kościół właściwie rozeznaje na tej drodze, że właściwie tę drogę pokazuje. Nawet jeżeli wiele osób to gdzieś, wiele osób to łamie, wiele osób gdzieś to boli. No, Kodeks prawa kanonicznego ostatecznie został zmieniony w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. Dla mnie to jest ogromne błogosławieństwo w kontekście także Soboru Watykańskiego drugiego, bo zobaczcie, ilu mężczyzn nie mogłoby być chociażby kapłanami. Ktoś powie, a co ma jedno wspólnego z drugim? Na przykład, to jest jeden z przykładów, bo tych przykładów jest znacznie więcej. Tam były, było też trochę w ogóle niedorzeczności, które synody poszczególne diecezjalne dość zabawnie tłumaczyły, ale nie chcę teraz do tego się odnosić, bo to dłuższe historie. Natomiast wracając do kodeksu tego zmienionego prawa kanonicznego, jakby bardziej powiedziałbym biblijnego, a także Soboru Watykańskiego drugiego, na przykład chłopaki, którzy urodzili się niewidomi do tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku, nie mogli w ogóle wstąpić do seminarium. Dlaczego? Ano dlatego, że ten wcześniejszy kodeks skazywał ich na to, że księżmi jako niewidomi nie będą mogli być. A przecież Słowo Boże mówi, kiedy Jezus tłumaczy w kontekście cierpienia tego mężczyzny, odpowiadając na pytanie, kto zgrzeszył, że on się takim urodził, że nikt nie zgrzeszył, ale dokonało się to, aby się objawiła chwała Boża. I wiecie, yy, mnie za każdym razem uderza to, jak na przykład ksiądz Robert Hecyk, którego dzisiaj yy, zdjęcie, jak, jak odprawia mszę świętą, posługując się Braille'em, yy, jak czyta prefację z, yy, właśnie z urządzenia, któremu Wyświetla to złe słowo, daje pod palce tekst, chcę zamieścić w tym filmiku, no bo jest to dla mnie jeden z pięknie, jeden z piękniejszych, jedno z piękniejszych zdjęć, które w te wakacje zrobiłem podczas naszej inicjatywy Przystań z Jezusem, które pokazuje, jak, jak wielki jest Bóg także przez to działając, działając przez Niego i działając, objawiając chwałę Bożą właśnie także w ten sposób. No dobra. Dzisiaj niech będzie to nasze przyjście do Pana Jezusa. Jaki sposób znajdziemy, niech to będzie sposób piękny, dobry, abyśmy mogli doświadczyć tego, że On jest żywy i prawdziwy, działający wielkie rzeczy. Wszędzie tam, gdzie jest wzywany, nie pozostawia tych, którzy Go wzywają bez pomocy, bez ratunku. A ten tydzień kolejny raz bierzemy płytę Największy z cudów o Eucharystii i ta płyta będzie nam towarzyszyła w losowaniach. I chciałbym, żeby każdy z nas napisał w komentarzu, kto tylko chce, z serduszkiem oczywiście, jaką Eucharystię gdzieś najbardziej przeżył. Ja powiem wam, że jedna z piękniejszych Eucharystii to była Eucharystia na przykład w Poprawczaku, kiedy chłopaki doświadczyli Pana Boga i postanowili się przygotować do sakramentu bierzmowania. I spośród tych osób wylosujemy tęże płytę. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy. Jeśli ktoś jeszcze tego nie zrobił, zachęcam do tego. Lajkujemy, to wtedy ten filmik będzie miał większe zasięgi i będzie mógł docierać z tym przesłaniem Ewangelii do innych. No i oczywiście poczytajcie, co zamieściłem w opisie. Do zobaczenia, jak Bóg da jutro.